Proszę Państwa, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z minigamesów Minecraft. I tak, wiem, od miesiąca nic nie wrzuciłem i afera będzie, hejt, łapki w dół, suby i tak dalej. Aczkolwiek trochę mnie to zdziwiło, że jednak widzowie może trochę odeszło, nie zwróciłem na to większej uwagi. Eee, znaczy, bo dużo też przyszło widzów, to, to jest dosyć ciekawe. Dobra, dzisiaj znajdujemy się, e, pogramy sobie w minigamesa o nazwie Block Hunt. I ja jestem tak zwanym właśnie hidersem, czyli gościem, który się chowa. To jest takie ulepszone hide and seek, co nie? Biegam sobie, mogę sobie tu zmieniać w dowolne bloki, znaczy nie w dowolne bloki, jest jakiś dany asortyment. Nawet w moby mogę. E, a dobra. I teraz jesteśmy świnią. To jest ciekawe. Aczkolwiek świnie jest łatwo wykryć, więc wiecie. Eee, nie będę tutaj tak yy, biegać jako świnia. Na przykład to wezmę. Okej. No nie mogę użyć jeszcze. Yy, Okej, więc to polega na tym po prostu, żeby przetrwać przez tam dany czas. Macie tutaj po tej stronie po prawo czas, hunt time, czyli taki czas, wiadomo, poszukiwania. W Minecrafta nie grałem od września i dopiero co praktycznie wczoraj zagrałem, czyli dwudziestego szóstego. Dzisiaj sobie tak trochę pograłem. Właśnie Luki mi pomógł tu ogarnąć co i jak. Ojejku, tutaj... Tutaj właśnie tam... Aj, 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 aj. Szlak. Dobra, padliśmy i teraz zostaliśmy hunterem, czyli goniącym. I ja jestem z jakiejś tam klasy, to takiej pierwszej klasycznej, gdzie po prostu siekierką mogę prawym co jakiś czas tak zwane leap robić, czyli takie przyspieszenie. Ja tak z góry przepraszam za to, że nie nagrywałem. Nie chciało mi się, nie miałem czasu, zamki emocjonalne, szkoła, te sprawy, znajomi, bla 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 bla. O, mam tutaj jeden blok. O ty cwaniaku. Eee, I tak, i to trochę przepraszam za to, ale wiadomo, to jest tak. Motto, jak nagrywać to tylko z pasji, tak? Ja na siłę nie nagrywam, po prostu nie czułem jakiejś chęci do nagrywania żadnej. I tyle, mam nadzieję, że nie wszyscy mają mi to za złe, mimo że... Mimo że ja wiem, że zrobiłem źle, nie nagrywając. Tak, trochę się pogubiłem w tym, co mówię, ale tak czy siak, mam nadzieję, że to chociaż ten jeden mały filmik wam jakoś to zrekompensuje. Chyba zagramy jedną rundę, albo dwie, zobaczymy. Może na dwie, chociaż nie wiem. Eee, jeśli chodzi o coś z montażem tak dalej, to może być trochę nieco zmieniony, ponieważ Camtasia osiem y, dość mi nawala i to jest moim zdaniem taki właśnie, no nie wiem, czy to nazwać problem, czy coś takiego. Y, I montuję w Power Director jedenaście.
Power Director jedenaście, to Jezu, zapomniałem, jak się nawet ten program nazywa. Pozdrawiam. Świetnie. Poz-, pozdrawiam debila, który nie pamięta, czyli siebie. Ym, tak czy siak, trochę inaczej się go obsługuje, jakby na to spojrzeć, tak. Camtasia osiem nie wiem czemu gada mi, że się skończyła wersja trialowa, mimo iż teoretycznie miałem pełną wersję cały czas. I stąd sobie poobserwujemy, gdzie może być jakiś bloczek, który nam się rusza. Tam? Nie, tam to się odbudowuje, bo tam było użyte T N T. E, tak, bo są klasy oczywiście, które mogą wybuchać teren, że tak to ujmę. Hmm. Tutaj mi tak podejrzanie to wygląda. Więc tutaj sobie zerknę. Jakoś. Coś tutaj? Może ten melon? Nie. Tu coś? Ups. Ale ja nie chciałem tego popsuć. Dobra, nieważne. Ehm, co tutaj może być takiego podejrzanego? No te to nie są. Jak tak patrzę. Tutaj jest inny gościu. Nie, dobra. Tutaj wiem, że tutaj są zawsze dwie doniczki, więc jak byłyby trzy, to byłyby podejrzane. Dosyć. Okej, tutaj jest czysto. Tutaj też, bo wiem, że to jest jedno wolne zawsze, aczkolwiek warto spróbować. Ehm, hmm. To nie. To jest bardzo ciekawy tryb ogólnie. Od czasu, kiedy nie grałem, to naprawdę sporo minigamesów wpadło, które widziałem oczywiście na YouTube, jak możecie zobaczyć po mojej aktywności. Tak, wiem, niektórych mogę wkurzać tym, że co chwilę coś dodaję do ulubionych, a jeszcze piosenki, ale no wiadomo, jakoś tak mam. Yy, I nie wszystkie tryby widziałem, nie, niektóre widziałem, niektóre nie i osobiście się fajnie w to gra, więc polecam. Ja oczywiście gram na serwerze mine, e u kropka mineplex kropka net albo com, nie pamiętam już. Będziecie mogli to sobie zobaczyć prawdopodobnie w opisie, o ile nie zapomnę dodać. Została nam minuta, półtorej nawet minuty, coś takiego. Dobra. E, tutaj raczej nie ma nic. To też nie i tu też nie. Może na drabince tutaj coś, znaczy na dachu. Eee, what the hell? Dobra. Nie, tu nic nie ma. Ile nam zostało? Trzech, którzy się chowają. Hmm. Hmm.
Wszystko wygląda na cacy. Została nam no już tak mniej niż minuta nawet. Dobra, nie, to przegramy. Zazwyczaj właśnie przegrywają <laughs> szukający. Mało kiedy wygrywają. Ym, no, właśnie. No i po co z tego z łuku gamonie strzelasz jak? Nie, dobra, chyba sobie weźmiemy jedną rundkę. Znaczy dwie. Żeby było, bo tak trochę mało się tu dzieje. Yy, ty, ty, tyry, tyry, ty, ty, tyry, ty, ty, tyry. Więcej się działo, jak nie nagrywałem. Ciekawe. Dobra, co my tutaj mamy? Dobra, już tutaj nie ma co w sumie kombinować, bo nie damy rady w ogóle. I tak, dwadzieścia F P S ów. I nie wiem, czy będę nagrywać przez jakiś czas właśnie. To ja tylko ostrzegam, że ten filmik jest takim randomem totalnym, w ogóle nie wiadomo skąd. No niech to szlak trafi. Yy, I nie wiem, kiedy pojawi się następny film, bo znacie moje lenistwo. Aczkolwiek dziękuję wam tam, ile teraz jest? Może tysiąc trzysta siedemdziesiąt dziewięć widzów z takiego i powiadomienie z Facebooka. Świetnie. Yy, dobra, więc tak. Tutaj ogólnie jest lobby, wiadomo. I tu można sobie wybrać, czy chce się być w Huntersach, czy w Hidersach. Ja oczywiście... O, dobra, jestem w Hidersach, czyli tych chowających się. I tutaj są klasy. E, to jest klasyczna, czyli Swapper, czyli ten co... Swapper, faper, hehe. E, to te, co z slime'em możemy zmienić się w bloki. Jest Instant Hider, to, to nie mam pojęcia dokładnie, co to za klasa. I nie mam, nie będę jej wybierać. I Shocking Hider, czyli taki szokujący. E, jeśli chodzi o Hunterów, to Leaper, no to ten, co grałem właśnie, im co można siekierką się przyspieszać. Jest taki. E, T N T Hunter to... E, tam widzieliście takich złotych, co oni wybuchają po prostu i... E, a, i to jest do kupienia za dwieście tych, tych, e, gemsów. Ja mam tutaj, jak widzicie, czterysta sześćdziesiąt trzy. I radar to pewnie taki, który wykrywa. E, I on ma, e, za rangę ultra, a ranga ultra tutaj jest do kupienia za, uwaga, dwadzieścia dolarów. A ranga hero za, uwaga, osiemdziesiąt dolarów, więc ja nie wiem, komu się chce tyle wydać na rangi. Ach. Dobra. Więc zaczynamy tutaj już gierkę. Oh yeah. Jesteśmy ciastem. O, to jest fajna mapka ogólnie. Bo wiecie co, ja... O Jezu, już chyba huntersi... Tak. Wyzwolili się. Co tu jest na górze? Wydaje mi się schował... Aha, dobra. Nie, ja bym tutaj sobie walnął coś takiego.
Dobra, o nie, huntersi wyszli już. Ejejku. Dobra. O, mamy kowadła. Się schowałem wśród kowadeł. Yy, tak, tutaj jeszcze tak, żeby było. Można użyć cukru, czyli takiego miauczenia i dostaje się za to trochę punkcików. I można jeszcze yy, fajerwerkę. To jest ciekawe. Dobra. Na razie jest czysto tutaj. Mm. Wiecie co, wolę jednak stąd przejść teraz? Ponieważ jest gdyż, że dlatego. O, wiem. No zamień się tutaj. Nie mogę tutaj być co... A, pochodnia. Aż cholera jasna. Tutaj jest nieciekawie. O Jezu, tam są. Najlepiej byłoby teraz mi się... Dobra. Wiecie co, ja zrobię taki myk tutaj. I tak, mamy tutaj do zmiany przygotowane w razie czego. Nie wiem, o tutaj na razie będziemy. Uff, dobra. I mamy kolejne punkty i już mamy za fajerwerki najwięcej punktów, ile można. No to są, znaczy gemsy, wiadomo. I tak, ym... Damn, tam można by było. O cholera. Szlak, dobra. Zrobimy to tak. Okej. Dobra, melon block będzie tu lepszy jednak. No, to jest takie głupie właśnie, że jak się tak stoi, to to wypycha. Eee, no co trochę irytuje, jak widzicie. Nie no, przeszedłbym tam, naprawdę. Że to nie jest takie bezpieczne, jak na to się wydawało. Ups. Uff, chyba mnie nie zobaczył. Więc mamy farta. Chyba mu się wydawało po prostu. Jezu! Co za...
Dobra. Ehm, wiecie co? Przebiegniemy. No come on, no co za badziewie. Dobra. Przebiegniemy, przebiegniemy, damy radę tam. Yy, to jest coś takiego jeszcze, że jak się weźmie w wodę, wejdzie, to to zaczyna tak zadawać obrażenia. Albo nie. Yy, przejdziemy sobie tutaj. Do T N T. Uff. Dobrze. O Jezu, tam są wszyscy. A nie, to, to są tam klasy można wybierać, no tak. O Jezu. No nie powiem, że to jest dość niebezpieczne. Chociaż nie. Tutaj nie powinni nas dać rady złapać. Co my tutaj mamy? Właśnie, doniczka. Doniczka byłaby dobrym e, zamiennikiem. Jest jedna z lepszych moim zdaniem. O, jest doniczka. Hehe. O Jezu! No, szlak. Tutaj nas wziął cwaniak jeden. Została minuta. No wątpię, że nam się uda kogoś upolować, aczkolwiek można spróbować. Mm, no tam raczej nikogo nie ma. Zwierzęta jest ogólnie łatwo wykryć, jeśli chodzi o podmiany, że tak powiem. Bo zawsze albo koślawo chodzą, albo biegają szybciej niż inne i naprawdę łatwo idzie zobaczyć. Ale tutaj nie ma żadnego gracza takiego. Aj, dobra. Tyle by z tego było. Ale powiem, że miło się grało. Ej, czekaj, wygraliśmy! Uhu! No to ładnie, zostaliśmy... Mamy pięćset gemsów, dziesięć za fireworki, dziesięć za te, za fajerwerki, trochę tego, trochę tego. Dobra, tak czy siak, więc taki minigame właśnie z Block Hunt, z... O jest, macie tutaj... E, tutaj tylko zamiast W W to E U. Pamiętajcie, E U mineplex kropka com. No i to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i przepraszam jeszcze raz za to, że tak mało nagrywam, ale po prostu wiadomo, nie chce mi się i tak dalej. Yy, wzorowy youtuber. Więc do zobaczenia, do zobaczenia. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, też mile widziane. Trzymajcie się i pa pa!